Wszechświat stworzony jest z miłości, w miłości i do miłości. Odzwierciedla pierwotne słowo, myśl Boga, Brahmana. Brahman jest macierzą, pierwotną przyczyną, początkiem i końcem, osnową życia, wielkim tancerzem, a świat jego tańcem. Bóg jest miłością. Bóg jest miłością nie dlatego, że coś stworzył, tylko dlatego, że wszystko, co stworzył, jest jednym. Każda najdrobniejsza rzecz, każda drobinka wszechświata, każdy kwark, atom, komórka połączona jest niezliczoną ilością korelacji, zależności, splątań i synchroniczności z całą resztą. Nic nie istnieje samoistnie, w izolacji, niezależnie od całej reszty. Owa tajemnicza sieć relacji i współzależności tworzy samoopiekujący się, samonapędzający, doskonale skomunikowany ze sobą, homogeniczny i będący w ciągłej epifanii życia wszechświat, w każdym jednym momencie ponadczasowego teraz. To jest lila, boska gra w życie, tao, taniec Brahmana, dharmakaya, wszystko obejmująca, nigdy nieustająca takość, istota i podstawa wszystkiego, nigdy nie powstała, niestworzona i nieuwarunkowana przez przyczyny i skutki. W każdym momencie, kiedy dajesz się uwieść iluzji oddzielności, koszmarowi samoistnienia, samowystarczalności i samostanowienia, pogrążasz się w samoobwinianiu się, cierpieniu samotności i lęku. Niepołączony z sercem umysł czuje się zalękniony, samotny i opuszczony. Zaczyna jak komórka nowotworowa upatrywać swojego wyzwolenia w ciągłym rozrastaniu się, podbijaniu nowych terytoriów, walce o przetrwanie za cenę zabicia żywiciela. To rzeczywiście daje chwilowe wytchnienie, ale głos duszy zagłuszony na chwilę wojennymi okrzykami staje się z czasem coraz bardziej wyraźny. Choć wciąż jeszcze traktujesz go jako coś złego.
Odczuwasz go jako niepokój egzystencjalny, poczucie pustki, kryzys i ciągłe napięcie czające się gdzieś głęboko w tobie. Boska gra lila zostaje zamieniona na maję, ludzką grę pozorów. Miłość, do której nie ma już dostępu, zamieniona zostaje na jej substytut, potrzebę akceptacji i uznania, docenienia czy choćby zrozumienia. Głównym celem życia zaczyna być potwierdzanie siebie w oczach innych. Przerażony umysł generuje ogromne ilości lęku i aby go w jakikolwiek sposób uzasadnić, podczepia się pod jakąkolwiek, nawet najbardziej absurdalną wizję świata, byleby wystarczająco wiele osób ją podzielało i byleby była wystarczająco straszna. Zaczyna pogrążać się w ciągłej negacji i coraz większym niezrozumieniu, a świadomość i dusza uwięzione zostają w klatce własnych wyobrażeń i ograniczeń. Życie staje się przestrzenią dramatu, wojny. Ja, oni. Ja, świat. Ja, Bóg. Światło, ciemność. Dobro, zło. Walka staje się twoją drugą naturą, racją stanu. Jednak utrzymywanie całego systemu immunologicznego w ciągłym stanie zagrożenia zaczyna być bardzo kosztowne dla zdrowia i wszystkich relacji, które tworzysz. Wszędzie widzisz wrogów, a największym wrogiem stajesz się sam dla siebie. Wpadasz w pułapkę, którą zastawia na ciebie ego, pułapkę izolacji i oddzielności. Umysł wciąga cię w tę iluzję coraz bardziej, oferując czasem w zamian poczucie wyższości i fałszywe przekonanie, że nie ma żadnej inteligencji poza tą mieszczącą się pomiędzy uszami, czyli nim samym. Jeśli jakiś Bóg istnieje, to On nim jest. Wszystko inne jest chaotyczne i przypadkowe. Ty więc musisz sam wszystko naprawić, zmienić i dokonać wyrównania wszystkich krzywd. Jedynym więc rozwiązaniem, które podpowiada umysł, jest walka. Coraz więcej walki i kontrola. Coraz więcej kontroli.
To, co może pomóc wyrwać się z więzienia i pułapki, którą zastawiło na nas ego, to świadomość i przypomnienie sobie, kim jesteśmy. Przypomnienie sobie to zbudowanie przestrzeni zaufania, a zaufanie to zasłuchanie się w słowo, które Bóg wypowiedział w tobie. Cichy śpiew, który nieustannie dobiega z samego środka twojej istoty. To słowo zwane jest różnie. Atmanem, Buddą, Jezusem, ale w istocie to Ty. Ty nierozdwojony. Ty poza wszystkimi uwarunkowaniami i koncepcjami. To Twoja prawdziwa natura, to myśl Boga w Tobie o Tobie. Twoja esencja, która zawsze jest, na którą nie trzeba zasługiwać, zapracowywać, aby ani być jej godnym. Ona zawsze w Tobie jest. Wystarczy ją usłyszeć, a potem wzmocnić ten śpiew, dając mu trochę uwagi. Odnalezienie tej zagubionej cząstki Boga w sobie to uznanie, że fala i ocean są jednym. Kiedy wypowiadasz temu słowu tak, pozwalasz, żeby moc oceanu, galaktyk, wulkanów, bilionów połączeń wszystkiego ze wszystkim, moc wielkiej, kochającej, trzymającej w opiekuńczych rękach każdy byt macierzy Brahmana działała w tobie. Kiedy mówisz tak temu słowu, wracasz do gry, którą starożytni nazywali lila, boska gra w życie, której jedyną regułą i praprzyczyną wszystkich skutków jest miłość. Intencja na dziś. Dziś nie dam się zwieść rzekomo zbawczej mocy cierpienia, lęku, wstydu, samoosądzania i izolacji. Wszystkie te rzeczy nie są stanem samym w sobie. Są jak ciemność, brakiem światła, brakiem miłości. Niech Wielki Duch i dobra Matka Gaja chronią mnie dziś przed wszelkimi postaciami lęku, które mogą rozpraszać moje myśli. Dziś nie pozwolę się zwieść pozornej sile atakowania, osądzania, gniewu i potrzebie kontroli. Ojcze i Matko, pozwólcie mi wznieść się dziś wysoko jak orzeł.
Abym z perspektywy miłości dostrzegł swoje piękno, niewinność i blask wielkiego ducha Brahmana w całym stworzeniu. Aho.